Sektor OXO jest drugą, ale jedną z kluczowych nóg w naszej firmie i tak pozostanie. Dla nas jest to biznes bardzo perspektywiczny, dlatego szereg działań, które już podjęliśmy i podejmujemy i będziemy podejmować, związane jest z rozwojem tego biznesu. Zmieniamy się dla naszych klientów i nowy plastyfikator nieftalanowy to jest wyraz takiej zmiany. Klienci oczekują plastyfikatorów właśnie nieftalanowych, w związku z tym my również zrobiliśmy tę inwestycję, wyłożyliśmy na to ponad 40 milionów złotych i w ciągu 12 miesięcy doprowadziliśmy do tego, że w tej chwili kończymy okres rozruchu i będziemy mogli pełną parą ten produkt w najbliższych tygodniach produkować. Przygotowujemy się do kolejnych inwestycji w tym obszarze, zwłaszcza kluczową będzie wielofunkcyjna instalacja takich estrów, plastyfikatorów niespecjalistycznych, dlatego że to będą plastyfikatory, które będą dedykowane konkretnym klientom czy konkretnym obszarom i będziemy mogli wtedy jeszcze bardziej dostosowywać się do konkretnego klienta i jego oczekiwań. I przecież o to chodzi w biznesie i tak się zmienia segment OXO i jego otoczenie. Generalnie realizujemy przyjęty harmonogram, to znaczy, że wiosną tego roku miały ruszyć prace budowlane, takie najbardziej optymalne i tak się dzieje właśnie z tymi pracami ruszamy, pogoda na to pozwala. Mamy nadzieję całą inwestycję zakończyć w roku 2016, na koniec tego roku. No, mam nadzieję, że jakichś przeszkód nie będzie. Wszystko od strony dokumentacyjnej jest przygotowane, wykonawca wyłoniony, więc teraz tylko pracować i doprowadzić tę inwestycję do końca. Dla nas zawsze to było ważne i to było coś, z czego byliśmy szczególnie dumni w Kędzierzynie. Rok 2014 na pewno nie był takim okresem, w którym nie bylibyśmy wierni temu przekonaniu i tej idei. W związku z tym nasze zaangażowanie chociażby w siatkówkę, w klub ZAKSA, nasze zaangażowanie w wiele projektów związanych z kulturą, edukacją, sportem na terenie i miasta, i powiatu, współpraca z Urzędem Marszałkowskim i Województwem Opolskim, to są rzeczy, które nas naprawdę cieszą i które chcemy także w roku 15 kontynuować. Mam nadzieję, że to nasze zaangażowanie w wysokości blisko 10 milionów złotych rocznie na tego typu projekty jest widoczne i jest pozytywnie oceniane nie tylko przez naszych pracowników, ich rodziny, ale także przez mieszkańców Kędzierzyna, Koźla i powiatu.
Oceniłbym pozytywnie minione 12 miesięcy. To był czas, w którym w zakresie wskaźników finansowych utrzymaliśmy je na takim poziomie, żeby można mówić o tym, że spółka jest w dobrej sytuacji, a z drugiej strony realizowaliśmy wiele projektów, które nas rozwijają i od strony inwestycyjnej, i od strony organizacyjnej. Warto przypomnieć, że obok tych inwestycji, o których tutaj rozmawialiśmy, podpisaliśmy w minionym roku umowę społeczną z organizacjami związkowymi działającymi na terenie naszego zakładu. To jest określenie właściwych relacji między zakładem a stroną społeczną. Sprawa niezwykle ważna. Dużo zrobiliśmy w zakresie logistyki wewnętrznej, czyli poprawy relacji między spółką a klientami, tymi, którzy przyjeżdżają do nas po towar, przewoźnikami. Więc to się wszystko składa na ocenę tego minionego roku. Dobre wyniki finansowe plus realizacja założonych projektów dają nam dobrą podstawę do tego, żeby wyjść z optymizmem w rok 2015. Choć zagrożeń nie brakuje. Trzeba o tym pamiętać, że chociażby spadek cen propylenu w roku od sierpnia do grudnia w roku 2014 o 230 euro sprawił, że klienci oczekiwali spadku cen mniej więcej proporcjonalnie na produktach. A to już nie zawsze było przez nas możliwe i to spowodowało, że przy zwiększającym się wolumenie sprzedażowym produktów osiągaliśmy niższe marże. Z tym problemem będziemy sobie musieli radzić także w nowym 2015 roku.